I hej, ponownie w kolejnej części, tak jak mówiłem, jeśli coś będzie, to połączę się z wami. Może nie po raz ostatni jeszcze dzisiaj, ale no zobaczymy. Zobaczymy. Zatrzymałem się tak napić się, odpocząć chwilę, bo dodam, że wczoraj się przespałem do 22, całą noc. Niestety nie spałem. Zerwałem się o 4, śniadanie, szybki wypad do lasu. Ale ja nie o tym. Zobaczcie, trafiłem na kominki po raz kolejny, na te wronie łóżka. Tutaj może warto połazić, ale ja nie o tym. Jadę sobie rowerem. Jadę sobie rowerem. Zaraz wam pokażę. Jadę sobie rowerem, a przy drodze, zobaczcie, piękny borowik, usiatkowany. Tam jest drugi. Nie wiem, czy tego będę brał. Zobaczcie, gigant, gigant, duży. Ale tego sobie wezmę na pewno. O, żółty, usiatkowany, tak. To jest borowik. Właśnie ten. Usiatkowany, ale ja nie o nim. Zobaczcie sami, co się dzieje dalej. Idę sobie, prawie go rozdeptałem. O, kolejny. Ten jest już szlachetny borowiczek. Ale, zobaczcie, co się działo. Siatka jest ogrodzona, niestety wejść nie wolno. Jeden borowik. O, ktoś jedzie. Ktoś przyjechał. Zobaczcie, tam jest jeden borowik, tam jest drugi. Szukamy trzy, gdzieś był trzeci. Tam jest kozak. Uff. A się serce kraja, że niestety go się nie weźmie. Chociaż jakby przelazł przez tą siatkę, to tam może być coś nadziabał. Ale ten ładny gigant. Gigantos normalnie. Ale, cofnąłem się. Kawałeczek dalej. A kawałeczek dalej mamy szlachetnego borowika. Zobaczcie. Oj, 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 oj. Oj, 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 robaczywy. Nawet go nie będę dziabał. Szkoda czasu. Dobra, wracamy do tamtych.
Cholera jasna. Ale bym się nadział. Zobaczcie, co się dzieje. Druty wystają. Także trzeba uważać. No, słychać żurawie. Jesień. Już po drzewach widać, że jesień, żurawie odlatują. A tu jeszcze raz ten borowik. Duży, ale ja go nie będę brał, bo nie mam co naprawdę go wziąć. Wezmę tylko te małe. Ten niech sobie rośnie. O, zaraz to oporządzimy. Dobra, idziemy do rowera. Rozejrzę się jeszcze za tymi wroniakami, wronimi uszami, czy jak to tam się zwie. Dobra, idziemy dalej szukać wroniaków. Obecnie mam tyle grzybków. O, pyk. Tu pyk. Dobra, nie ma wroniaków. Jedziemy dalej, tam dalej sobie zrobię postój. Nie wiem, do następnej części czy nie? Do następnej. Dobra, trzymajcie się. Do kolejnej części.